Po latach eksperymentów i nauki na temat uwodzenia i umiejętności społecznych odkryłem, że jeśli chcesz zdobyć jakąkolwiek dziewczynę, musisz przemawiać do jej emocji, a nie do jej umysłu. Najszybszym sposobem na to jest użycie techniki, którą nazywam słuchaj jak terapeuta. Gdy młody mężczyzna rozmawia z dziewczyną, po krótkim czasie jej umysł klasyfikuje go w jedną z trzech kategorii. Potencjalny chłopak, przyjaciel lub ktoś, kogo nie chce więcej spotkać. Dla mnie zawsze byłem w tej trzeciej kategorii, ktoś, kogo nie chce więcej spotkać. Było tak dlatego, że byłem społecznie niezręczny. Ty, który teraz mnie słuchasz, mogłeś być bardziej społecznie niezdarny ode mnie, ponieważ od młodego wieku byłem bardzo introwertyczny i nie wiedziałem, jak rozmawiać z ludźmi. Po pewnym czasie zacząłem uczyć się umiejętności społecznych i zacząłem wiedzieć, jak rozmawiać, co sprawiło, że byłem społecznie akceptowalny. Na tym etapie, kiedy zacząłem rozmawiać z dziewczynami, przesunąłem się z tej kategorii do innej. Zostałem po prostu przyjacielem. I tutaj nastąpił szok. Dlaczego? Jaki jest sekret? Jaki błąd popełniałem? Wtedy zacząłem uczyć się, jak myślą kobiety. Przeczytałem każdą książkę lub artykuł o kobietach, zacząłem się uczyć. Pierwszą rzeczą, którą odkryłem, było to, że różnica między chłopakiem a przyjacielem polega na emocjach. Jeśli chcesz, aby dziewczyna widziała w tobie chłopaka, musisz wiedzieć, jak wzbudzić w niej emocje. Musisz przemawiać do jej emocji. Zacząłem stosować tę zasadę z dziewczynami i zacząłem przechodzić z kategorii przyjaciela do kategorii chłopaka. Zrozumiałem sekret. Co więc mam na myśli, mówiąc, że powinieneś wzbudzać jej emocje? Słuchaj mnie uważnie, bo przeprowadzę cię przez wszystko krok po kroku. Istnieją dwa sposoby wzbudzania emocji i uczuć. Albo te uczucia są do niej wprowadzane, albo wydobywane z niej. Na początku dziewczyna ma zamek na drzwiach swoich emocji. Nie możesz na początku wprowadzić do niej uczuć, ale możesz je wydobyć. W momencie, gdy sprawisz, że wyrazi uczucia, otworzysz drzwi do jej emocji. I nie martw się, zagłębię się w tę kwestię w nadchodzących odcinkach serii o tym, jak przyciągać kobiety. Ale jeśli chcesz mieć małe pojęcie na ten temat, możesz obejrzeć ten film, w którym wyjaśniam, jak możesz wprowadzić uczucia do niej. Jak więc sprawić, by wyrażała uczucia? Używając techniki słuchaj jak terapeuta. Jak zastosujesz tę technikę? Będziesz zadawał jej emocjonalne pytania i słuchał odpowiedzi jak terapeuta. Co mam na myśli przez pytania emocjonalne? Wyjaśnię, jak zadawać te pytania i podam przykłady, jak na nie odpowiadać i wszystko wyjaśnię. Kiedy po raz pierwszy czytałem na ten temat i zacząłem go badać, odkryłem, że niektórzy ludzie podają ci listę pytań i mówią, by je zadać, a dziewczyna odpowie i to wszystko. Ale nie, to tak nie działa.
Podam ci później przykłady pytań, które możesz zadać, ale musisz zrozumieć, a nie tylko zapamiętać. Musisz zrozumieć, co oznaczają pytania emocjonalne i tworzyć je samodzielnie w zależności od okoliczności, w jakich się znajdujesz. My, ludzie, aby stworzyć emocjonalne połączenie, musimy rozmawiać w emocjonalny sposób. Musimy wyrażać swoje uczucia i sprawić, by druga osoba mówiła w emocjonalny sposób. Musisz zadać pytanie emocjonalne. Podam ci przykład. Wyobraź sobie, że jesteś dziewczyną. Po prostu wyobraź sobie, że podszedłem do ciebie i zacząłem rozmawiać o studiach lub twojej pracy, a ty zaczynasz mówić mi, że studiujesz informatykę i robisz to i tamto. Co to jest? To logiczna komunikacja, czyli mówisz o czymś logicznym w chłodny sposób. Ale wyobraź sobie, że zapytałem cię, co studiujesz, a ty odpowiedziałaś informatykę, a potem zapytałem, czy lubisz tę dziedzinę. Możesz powiedzieć nie, możesz powiedzieć tak, ale wyobraź sobie, że zapytałem cię dlaczego. Dlaczego to lubisz albo dlaczego tego nie lubisz. Wtedy zaczniesz wyrażać swoje uczucia dotyczące tego, co lubisz, a czego nie, i to sprawi, że będziesz mówić więcej i wyrażać więcej uczuć. To pierwszy warunek pytania emocjonalnego, pytanie, które sprawia, że kobieta wyraża swoje uczucia. Te uczucia mogą być gniewem, smutkiem, nienawiścią, podziwem, pasją i tak dalej. Inny przykład. Wyobraź sobie dwoje ludzi rozmawiających. Facet. Gdzie mieszkasz? Dziewczyna. Nowy Jork. Facet. Wow, Nowy Jork to piękne miasto. Co się tutaj stało? Nic, tylko chłodna, logiczna rozmowa. Ale spójrzmy na kogoś, kto rozumie, o czym dzisiaj mówiliśmy. Facet. Gdzie mieszkasz? Dziewczyna. Nowy Jork. Facet. Nowy Jork? Jak możesz mieszkać w takim mieście? Dziewczyna. Dlaczego? Co jest w tym złego? Facet. Wydaje mi się, że to bardzo hałaśliwe miasto. Lubisz Nowy Jork? W tym momencie, bracie, zadałeś emocjonalne pytanie związane z uczuciami i zacząłeś stosować technikę. Kontynuujmy rozmowę. Dziewczyna. Tak, oczywiście. Facet. Dlaczego? Zatrzymajmy się tutaj, by zobaczyć, co się stało. Gdy dziewczyna odpowiedziała na to pytanie emocjonalne, tak, oczywiście. Nawet jeśli to była odpowiedź na emocjonalne pytanie, nie spełniało ono drugiego warunku pytania emocjonalnego. Odpowiedź powinna być długa. Odpowiedź dziewczyny powinna być długa i ekspresyjna. Oznacza to, że jeśli zapytasz dziewczynę, czy lubi Nowy Jork, a ona powie tak, nie gap się na nią, tylko zapytaj, dlaczego. W tym momencie dziewczyna w drugim przykładzie zacznie wyrażać i mówić, wylewając swoje uczucia, i zacznie rozmawiać emocjonalnie. Tutaj pojawia się drugi krok. Słuchaj jej uważnie. W tym momencie musisz sprawić, aby wyrażała siebie jak najwięcej. Musisz słuchać i nie przerywać jej. Kiedy zaczyna mówić i dzielić się swoją historią z tobą, w tym momencie nie rozmawiasz z jej umysłem, lecz z jej emocjami, z tym instynktem odpowiedzialnym za miłość.
Ale czy to wszystko? Nie, to tylko pierwszy krok. Pytanie emocjonalne to tylko klucz do otwarcia czegoś większego. To tylko klucz do drzwi emocjonalnej rozmowy. Po tym, jak zadasz jej pytanie i pozwolisz jej opowiedzieć swoją historię i wyrazić siebie, nadszedł czas, by przekształcić pytanie emocjonalne w emocjonalną rozmowę. Wróćmy do scenariusza. Wyobraź sobie, że dziewczyna odpowiada i zaczyna mówić, mówić i dochodzi do punktu, w którym mówi: lubię Metropolitan Museum of Art tam. Nawiasem mówiąc, jeśli nie wiesz, to słynne muzeum w Nowym Jorku. W tej sytuacji możesz ją zatrzymać i zapytać: wow, lubisz sztukę? Ona odpowie: tak, oczywiście. A ty na to: dlaczego? I znowu bla, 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 bla. I tak kontynuujesz, słuchając jej i za każdym razem przechodząc od jednej rzeczy do drugiej, zawsze skupiając się na tym, by pozwolić jej mówić o emocjonalnych sprawach. Nie ma znaczenia, o czym mówi. Ważne, by zanurzyć jej emocje w rozmowie. Teraz chcę, abyś porównał tę rozmowę z pierwszą. Pierwszą rozmowę zapomnij po dziesięciu minutach, a druga zostanie w jej pamięci na lata, ponieważ wzbudziłeś w niej emocje. I nie mogę zapomnieć ostrzec cię przed błędem, który popełnia wielu ludzi. Tryb wywiadu, gdzie wciąż zadają pytania, a dziewczyna odpowiada i znów pytają i tylko zadają pytania. Proszę, nie rób tego. Pytania powinny być ze sobą powiązane. Jedno wynika z drugiego. I teraz możesz mnie zapytać, to co, mam nic nie mówić? Czy ona powinna mówić cały czas, a ja tylko słuchać? Słuchaj uważnie. W rozmowie z jakąkolwiek dziewczyną to ona powinna mówić siedemdziesiąt procent czasu, a ty tylko trzydzieści procent, szczególnie na początku. Zawsze pozwól jej dużo mówić. To jest temat, który będziemy dalej omawiać w nadchodzących odcinkach tej serii. Teraz pozwól, że podam Ci przykłady pytań emocjonalnych, które możesz zadać. Badacz psychologii społecznej Arthur Aron stworzył listę pytań, które nazwał trzydzieści sześć pytań prowadzących do zakochania się. Przeprowadził ten eksperyment na stu osobach, łącząc w pary mężczyznę i kobietę, którzy się nie znali, dając im tę listę i każąc zadawać sobie te pytania. Po zakończeniu eksperymentu wszyscy uczestnicy poczuli znaczną atrakcyjność, a niektórzy nawet kontynuowali swoje relacje i wzięli ślub dzięki temu eksperymentowi. trzydzieści sześć pytań ma na celu ujawnienie osobistych szczegółów i zachowań związanych z intymnością. Zostały zaprojektowane, by zwiększyć bliskość z drugą osobą. Są trzy zestawy pytań, z których każdy zawiera dwanaście pytań. Intensywność pytań stopniowo wzrasta zarówno w każdym zestawie, jak i w trzech zestawach łącznie. Nie będę mógł przedstawić całej listy w tym filmie, więc podam Ci pierwsze dziesięć pytań. Jeśli ten film osiągnie dwa tysiące polubień, udostępnię plik P D F ze wszystkimi trzydziestoma sześcioma pytaniami w pierwszym komentarzu. jeden.
Czy chciałbyś być sławny? W jaki sposób? Drugie. Czy przed wykonaniem telefonu kiedykolwiek ćwiczysz, co powiesz? Dlaczego? Trzeci. Gdybyś mógł zmienić coś w sposobie, w jaki byłeś wychowywany, co by to było? Czwarty. Co stanowiłoby dla ciebie idealny dzień? Piąty. Kiedy ostatni raz śpiewałeś dla siebie, a dla kogoś innego? Gdybyś mógł dożyć dziewięćdziesiąt lat i zachować albo umysł, albo ciało trzydziestolatka przez ostatnie sześćdziesiąt lat życia, co byś wybrał? Siedem. Gdybyś mógł obudzić się jutro, posiadając jedną nową cechę lub umiejętność, co by to było? Osiem. Jakie jest twoje najgorsze wspomnienie? Dziewiąty. Za co w swoim życiu jesteś najbardziej wdzięczny? Te pytania, które ci teraz podałem, nie chcę, żebyś je zapamiętywał. Chcę, żebyś je zrozumiał. Chcę, żebyś pojął ich sens. Sekret nie polega na tym, by mieć pytania i je zadawać. Sekret polega na tym, by wiedzieć, jak przekształcić zwykłą rozmowę w emocjonalną. Więc tutaj przejdziemy do czegoś bardzo ważnego i opowiem ci historię, która mi się przydarzyła, abyś mógł zrozumieć. Jakiś czas temu spotykałem się z dziewczyną. Chodziliśmy ze sobą od około trzech tygodni. Zaprosiłem ją do siebie. Co musisz wiedzieć, to że ta dziewczyna nie była typem osoby, która śpi z tobą na drugim spotkaniu. Dopiero zaczęliśmy się spotykać i dopiero się poznawaliśmy. Zanim przyszła, powiedziała mi: słuchaj, przyjdę do ciebie tylko spędzić czas, ale nic więcej poza całowaniem i niewinnym przytulaniem nie zrobimy. Powiedziałem, nie ma problemu. Przyszła, usiedliśmy i zaczęliśmy rozmawiać. Zacząłem zastanawiać się, co możemy razem zrobić i wpadłem na pewien pomysł. Powiedziałem jej, zróbmy test M B T I. Tak przy okazji, test M B T I to test osobowości. Wchodzisz na stronę, która ma ten test i zaczynasz odpowiadać na wiele pytań. Na końcu daje ci on twój typ osobowości. Zgodziła się i zacząłem zadawać jej pytania z testu. Przy każdym pytaniu starałem się, aby opowiadała więcej i mówiła mi historię o sobie. Po pewnym czasie, zanim skończyliśmy test, wylądowaliśmy w łóżku. Dlaczego? Teraz słuchaj uważnie. Dla nas, mężczyzn, pożądanie jest wywoływane wizualnie. Widzimy piękną dziewczynę i automatycznie pragniemy jej. Tak działa nasze pożądanie. Kobiety jednak odczuwają pożądanie, kiedy zaczynają doświadczać emocji. A jeśli to ty jesteś powodem tych emocji, możesz uznać, że zdobyłeś ją dla siebie. To jest pierwsza lekcja, którą chcę, żebyś wyciągnął z tej historii. Druga lekcja to to, że musisz być kreatywny. Nie podchodź do niej i nie zaczynaj po prostu zadawać pytań. Wyjdziesz na kogoś sztucznego, jakbyś obejrzał filmik na YouTube, który mówi ci, by zadawać te pytania, i potem poszedłeś je zadać. Ale czy to wystarczy? Nie.
Jeśli zastosujesz tylko tę technikę, możesz skończyć w strefie terapeuty z dziewczyną. Musisz wdrożyć wszystko, czego się nauczyłeś w tej serii. Proszę, po prostu spróbuj tego, o czym ci dziś powiedziałem i zaufaj mi, będziesz zdumiony rezultatami. Pamiętaj też, że nie musisz tego stosować tylko z dziewczynami. Możesz także używać tego z ludźmi, jeśli chcesz stworzyć głęboką i niezapomnianą więź. Jeśli chcesz, żebym nagrał film o umiejętnościach społecznych, daj mi znać w komentarzach. Przy okazji, jeśli masz jakiekolwiek problemy lub pytania, napisz je w komentarzach, żebym wiedział, jakie tematy poruszyć w kolejnych odcinkach tej serii. Nie zapomnij zasubskrybować.